Przez długi czas wydawało się, że przypadek Robina Williamsa można sprowadzić do dość klasycznego scenariusza. Dzieciństwo bez ciepła, chłodny ojciec, nieobecna matka, potrzeba bycia zauważonym, następnie kariera, wypalenie, uzależnienia, depresja, terapie, no i wreszcie smutny koniec. Ale prawda okazała się leżeć w zupełnie innym miejscu, do tego w takim, którego nikt nie mógł odnaleźć. Lekarze byli całkowicie bezsilni i nie mieli pojęcia, co Williamsowi może tak naprawdę dolegać. Dopiero gdy doszło do tragedii, sprawę dogłębnie przeanalizowano, ujawniono coś, czego nikt się nie spodziewał. Choroba, na którą cierpiał Robin Williams, była w istocie jedyna w swoim rodzaju. Nie tylko popchnęła go do ostatecznego kroku, ale wcześniej uczyniła jego życie prawdziwą psychologiczną udręką. Przez większość życia Robin Williams postrzegany był za gościa, który potrafi rozśmieszyć absolutnie każdego. Był energiczny, dowcipny, mówił płynnie, dynamicznie i zabawnie. Przez dekady sprawiał, że wielu ludzi mogło na moment oderwać się od codziennych zmartwień. W filmach grał postacie, których po prostu nie dało się nie lubić. Był dżinem z Aladyna, który sypał żartami na prawo i lewo. Był też nauczycielem ze Stowarzyszenia Umarłych Poetów, który miał coś mądrego do powiedzenia, czy na przykład był też radiowcem z Good Morning Vietnam, który potrafił zrobić show i to mimo trwania wojny. Dorastaliśmy razem z nim. Robin Williams grał postacie, które zjednywały sobie widzów w każdym wieku. Był jednym z tych aktorów, którzy po prostu dobrze się kojarzą. Nawet w wywiadach sprawiał wrażenie osoby ciepłej oraz serdecznej, z dystansem do samego siebie.
And alcohol is especially dangerous for people like myself, alcoholics. Or you can say ethanol challenge, whatever you want to call it. And people are going, "Robin, how do I know if I'm an alcoholic?" Well, as one, let me give you some warning signs. Number one, after a night of heavy drinking, you wake up fully clothed going, "Hey, somebody's shit in my pants."
Nikt nie przypuszczał, że Robin Williams ukrywa przed całym światem swoje prawdziwe uczucia. Ciężko było się spodziewać, że można robić to aż tak dobrze. Tak, żeby po depresji oraz cierpieniu nie było niemal najmniejszego śladu. W 2014 roku, mimo że to wcale nie taka odległa przecież przeszłość, to jednak temat zdrowia psychicznego jeszcze raczkował. Nikt wtedy nie zastanawiał się zbytnio nad tym, że ktoś, kto non-stop się uśmiecha, może tak naprawdę mieć też jakieś problemy. Jak ktoś wyglądał na szczęśliwego, to tak po prostu przyjmowano, no i tyle. Dlatego właśnie śmierć Robina Williamsa była tak dużym szokiem dla ludzi śledzących, czy też po prostu kojarzących tego mężczyznę z telewizji. Dla wielu było to nie tylko nie do przyjęcia, ale przede wszystkim trudne do zrozumienia. W sierpniu 2014 roku media na całym świecie podały informację, że Robin Williams w wieku 63 lat targnął się na swoje życie.
Wiadomość była jednoznaczna i nie pozostawiała miejsca na spekulacje. Nie było potrzeby czekać na szczegóły, bo już pierwsze komunikaty szczegółowo opisywały sposób, w jaki aktor odszedł. W ciągu kilku godzin od ogłoszenia tej informacji w mediach zaroiło się od pytań. Nikt nie potrafił pojąć, jak to możliwe, że człowiek, który przez całe życie rozśmieszał innych, wokół którego do tego panowała tak pozytywna aura, mógł nagle odebrać sobie życie. Zaczęto przypominać sobie różne momenty z jego życia zawodowego oraz prywatnego. Były przecież epizody, kiedy znikał z przestrzeni publicznej. Przechodził przez odwyki, no i miał przerwy w pracy. Mówił wtedy o zmęczeniu, czasem wspominał o samotności, ale zawsze gdzieś tam przeplatał to żartem.
I discovered a terrible earth disease called loneliness.
Do many people on Earth suffer from this illness?
Oh, yes, sir. And how they suffer. One man I know suffers so much they has to take a medication called bourbon.
Nie opowiadał o tym z pozycji kogoś zmagającego się z ciężką depresją, tylko raczej jako ktoś, kto po prostu ma gorszy okres, który z czasem minie. Zwłaszcza że gorsza forma to coś, co w tym zawodzie jest pewnego rodzaju normą. W każdym razie dla otoczenia nie wyglądało to na nic alarmującego. W showbiznesie takie przerwy są częścią układu. Aktorzy potrzebują resetu, znikają, wracają, nikt nie doszukuje się w tym niczego szczególnego. Tym bardziej w przypadku kogoś, kto zawsze sprawiał wrażenie osoby pełnej energii. Robin nie wydawał się być kimś, kto lada moment może całkowicie stracić grunt pod nogami. Dopiero po jego śmierci z większą uwagą zaczęto przyglądać się temu, co działo się wcześniej. Niektórzy wracali do jego dzieciństwa. Na pierwszy rzut oka nie było widać tu niczego niepokojącego. Faktem jest, że Robin Williams dorastał w domu, w którym nie brakowało niczego. No może poza dobrymi relacjami. Jego ojciec był raczej zdystansowany oraz poświęcony pracy. Matka z kolei głównie skupiona była na wystawnych przyjęciach. Dziecko, jak można się domyślać, w sferze emocjonalnej schodziło na nieco dalszy plan. W związku z tym Robin jako dziecko spędzał czas sam. Rozmawiał z zabawkami, uczył się rozśmieszać ludzi, bo tylko wtedy ktoś na niego zwracał uwagę. Tu nawet raczej nie trzeba być psychologiem, żeby dostrzec, jak ten schemat potem działał w dorosłym życiu. Williams obrał komedię jako strategię obronną. Potrzebował ciągłego dowartościowania, bo gdzieś tam w środku wciąż krzyczał ten mały, niezauważany przez rodziców dzieciak.
Early in life, did you have a fear of abandonment?
Oh, yeah. It's a primal fear for any child. And then it dictates a lot of how you deal with life.
Sprawdźmy swoją drogą, co na ten temat mają do powiedzenia psychologowie.
The message, "Your feelings don't matter," to a child is read by the child as, "You don't matter." If you grew up receiving this message as an adult, you'll put other people's needs before your own because you honestly feel deep down inside that your feelings and needs don't matter. Generally, you just feel like an island who's there to service other people, but who's not allowed to have your own feelings and needs. CEN causes you to struggle with all kinds of confusing feelings that are difficult to name. For example, when your emotions are pushed away, it can make you feel a sense of emptiness.
And when you don't have access to your emotions, it can be difficult to connect on an emotional level with other people. So you end up feeling alone and kind of confused, and you have no explanation for any of it.
Ale to jeszcze nie tłumaczy wszystkiego. Zwłaszcza że na świecie nie brakuje domów, w których rodzice nie dość, że nie wykazują dzieckiem najmniejszego zainteresowania, to do tego nie są mu w stanie zapewnić nawet czystej koszulki czy kanapki do szkoły. Także owszem, problemów Robina z dzieciństwa absolutnie nie można bagatelizować, lecz wielu osobom uciekanie się z takiego powodu do tak drastycznego zakończenia wydawało się być czymś ciężkim do zrozumienia. Zresztą przez wiele lat jednak Robin dawał sobie radę. Miał wzloty i kryzysy, ale finalnie do roku 2014 zawsze z nich przecież jakoś wychodził. Po śmierci Robina wielu psychologów i psychiatrów zaczęło komentować jego przypadek. I to nie dlatego, żeby robić medialne show, ale dlatego, że była to sytuacja, można powiedzieć, że precedensowa, ukazująca, że nawet osoby pełne charyzmy i sukcesu mogą zmagać się z głębokim cierpieniem psychicznym, często zupełnie niewidocznym dla otoczenia. Jego historia stała się też impulsem do szerszej debaty o zdrowiu psychicznym wśród osób publicznych. W temacie wypowiedziały się m.in. profesor Anna Lembke ze Stanfordu oraz dr Gail Saltz z Nowego Jorku, czyli uznane ekspertki w dziedzinie psychiatrii, które od lat analizują wpływ sukcesu, sławy i uzależnień na zdrowie psychiczne. Wszyscy mówili mniej więcej to samo. Depresja nie ma nic wspólnego z sukcesem. Możesz być lubiany, bogaty, mieć Oscara, a i tak możesz każdego dnia toczyć wewnętrzną walkę, o której nikt nie wie. Co więcej, najczęściej to właśnie ci, którzy wydają się ogarniać wszystko i ogólnie świetnie radzą sobie z życiem, radzą sobie w rzeczywistości najgorzej. Chociaż Robin przez większość życia funkcjonował w sferze publicznej, to nie oznaczało to, że wewnętrznie wszystko było w porządku. Jego przypadek doskonale wpisuje się w zjawisko, które dopiero od niedawna zaczęto rozumieć szerzej, czyli tak zwaną wysoko funkcjonującą depresję. To stan, w którym z zewnątrz wszystko wygląda zupełnie normalnie. Człowiek pracuje, żartuje, spotyka się z ludźmi, robi to, co do niego należy. Ale w środku stale towarzyszy mu napięcie, przytłoczenie oraz brak poczucia sensu. Takie osoby rzadko zgłaszają się po pomoc, bo potrafią długo ukrywać to, co się z nimi dzieje. Często też bagatelizują ten stan, myśląc, że tak naprawdę to problemu nie ma. Wszystko na papierze jest dobrze, więc pewnie przesadzam. Wmawiają sobie, że wyolbrzymiają swój tymczasowy stan, że tak naprawdę to pewnie tylko zmęczenie albo jakiś gorszy nastrój, który na pewno lada moment minie. Taka narracja sprawia, że pomoc przychodzi zwykle zbyt późno, o ile w ogóle. Dlatego właśnie wysoko funkcjonująca depresja bywa tak niebezpieczna. Nie daje typowych sygnałów alarmowych. Nie ma leżenia w łóżku, ani rozpadu życia zawodowego czy też rodzinnego. Wszystko jakoś się kręci, ale kosztem tego może być nawet życie. Tak jak to było właśnie w przypadku Robina. U Robina ten stan trwał latami. W pewnym momencie zaczął go zagłuszać używkami. Alkohol i kokaina były obecne w jego życiu od końca lat 70. Nie było to niestety niczym dziwnym w środowisku komików. Jednak momentem przełomowym był rok 1982, Kiedy to właśnie przez narkotyki zmarł jego bliski przyjaciel, mianowicie John Belushi. Po tym wydarzeniu Robin z dnia na dzień odciął się od substancji, podjął terapię i skupił się na pracy. Na pewien czas rzeczywiście udało mu się wyjść na prostą. Jednak tylko do czasu. Problem otóż wrócił na początku lat 2000. Zaczęło się od jednego niewinnego piwa na imprezie, a potem alkohol znów zaczął wypełniać mu cały dzień. Sam opowiadał o tym, że kiedy wrócił do picia, to nie po to, żeby się bawić, tylko po to, żeby uciszyć wewnętrzne napięcie. Alkohol dawał mu ponoć chwilowy spokój, coś w rodzaju ciszy w głowie. W 2006 roku ponownie trafił na odwyk. Powiedział wtedy, że czuł, że musi to zrobić, no bo zaczyna się cofać. Jednak terapia niestety nie zakończyła się spektakularnym sukcesem. Robin po jej zakończeniu nawet nie próbował udawać, że wszystko wróciło do normy. W wywiadach powtarzał, że z uzależnieniem nie wygrywa się raz na zawsze. Nie ma tygodnia, żeby o nim nie myślał i nie chciał ponownie do niego wrócić.
I had a little problem with alcohol.
Now, do you think you've beaten it?
No, Larry. It's always there. <laughs> You've beaten it. Yeah, I kicked it.
<laughs> No,
I'm fine. No, the idea is that you always have a little bit of fear, like you have to just keep at it. You know, it's a day by day.
Największym problemem okazało się jednak chyba w tym wszystkim to, że jego problemy nie zniknęły, kiedy przestał pić. Wewnętrzny ciężar, który nosił, pozostał, a ponieważ z zewnątrz wszystko wyglądało normalnie, no to nikt nie sądził, że stan psychiczny Robina Williamsa ciągle się pogarsza. Przez długi czas zakładano, że depresja była głównym powodem jego śmierci. Po kilku tygodniach pojawiła się jednak informacja, która całkowicie zmieniła kierunek tej historii. Po dokładnym przeanalizowaniu wyników autopsji, lekarze zdiagnozowali u Robina Williamsa rzadką chorobę neurologiczną, mianowicie otępienie z ciałami Lewy'ego, znaną też jako LBD.
Most people think your husband killed himself because he was depressed. No. Lewy body dementia killed Robin.
Nie jest to choroba, o której mówi się często i zresztą nie bez powodu, ponieważ jest trudna do wykrycia, bardzo podstępna, a jej objawy często są mylone z depresją, Alzheimerem, Parkinsonem czy nawet schizofrenią. W praktyce wygląda to tak, że człowiek po prostu zaczyna tracić kontakt z rzeczywistością, czasem nawet dosłownie, ponieważ pojawiają się halucynacje, dezorientacja oraz zaburzenia pamięci. Jeszcze innym razem znika zdolność do podejmowania prostych decyzji. Do tego pojawiają się irracjonalne lęki, zaburzenia snu czy też wahania nastroju. U Robina wszystkie te objawy zaczęły pojawiać się jednocześnie, ale nikt nie potrafił ich połączyć w jedną całość. Jednego dnia miał ataki paniki, innego nie mógł zapamiętać prostego dialogu. Potem mówił, że czuje się jak obcy we własnym ciele, a jeszcze innym razem z kolei wydawał się być zupełnie normalny. Taki stan trwał miesiącami i stawał się coraz trudniejszy do zniesienia. Nie tylko dla niego, ale też dla jego otoczenia, które nie było w stanie pojąć, co z nim faktycznie się dzieje. Najgorsze chyba z kolei w tej chorobie jest to, że osoba chora często wie, że traci kontrolę. I ta świadomość, że coś się z tobą dzieje, ale nie umiesz tego nazwać, jest jednym z najbardziej przerażających aspektów LBD.
To nie było tak, że Robin powoli odpływał w nieświadomość, jak to ponoć często bywa przy Alzheimerze. Bardziej można w tej sytuacji powiedzieć, że był świadkiem własnego rozpadu i nie mógł sobie z tym w żaden sposób poradzić. Robin Williams był aktywny zawodowo niemal do samego końca. Jeszcze w 2013 roku wystąpił w serialu The Crazy Ones, a kilka miesięcy przed śmiercią zakończył zdjęcia do trzeciej części Nocy w Muzeum. I chociaż na ekranie wciąż potrafił trzymać formę, to bliscy oraz współpracownicy zauważali, że coś się w nim zmienia. W ostatnim roku życia zmiany w zachowaniu Robina były widoczne dla wszystkich z jego otoczenia, bliskich lekarzy oraz ludzi z planu. Nikt jednak nie potrafił powiedzieć, z czego one wynikają. Mówiono, że to wypalenie, nawroty depresji, a z czasem padło też na chorobę Parkinsona. W maju 2014 roku faktycznie zdiagnozowano u niego początki tej choroby, ale ten trop był niepełny, ponieważ Parkinson był tylko jednym z objawów. Dopiero po śmierci okazało się, że było to właśnie LBD, czyli choroba neurodegeneracyjna, której Parkinson był jedynie częścią. Jego córka Zelda mówiła później, że ojciec w ostatnich miesiącach był mniej obecny, jakby zamykał się w sobie, ale też nie dawał po sobie poznać, że dzieje się coś niepokojącego. Po jego śmierci Zelda długo nie udzielała się publicznie. Mówiła wprost, że potrzebuje więcej czasu, żeby w ogóle zrozumieć to, co się wydarzyło. Susan Schneider, czyli ostatnia żona aktora, już po jego śmierci mówiła, że przez ostatnie miesiące Robin był naprawdę przerażony. Nie wiedział, co się z nim dzieje. Czasami zapominał, gdzie się znajduje. W nocy budził się z paniką. Miał momenty, w których nie poznawał bliskich. A potem nagle wracał do siebie i pytał, czy wszystko w porządku. Czuł, że traci kontrolę nad sobą, ale nie miał diagnozy, która by mu to wytłumaczyła. Zdarzały się też zaburzenia ruchowe, sztywność, spowolnienie czy na przykład potykanie się o własne nogi. Robin wiedział, że coś jest nie tak, ale lekarze nie potrafili tego w odpowiednim momencie wychwycić. No a skutek tego był taki, że ten cały chaos informacyjny tylko pogarszał jego stan. Po śmierci Robina Williamsa okazało się, że jego przypadek był naprawdę ekstremalny. Doktor Bruce Miller, który analizował jego mózg, powiedział wprost, że był to jeden z najcięższych przypadków LBD, jaki widział w swojej karierze.
I'm looking at how Robin's brain had been affected. I realized that this was about as devastating form of Lewy body dementia as I had ever seen. Almost no area was left unaffected. It really amazed me that Robin could walk or move at all.
Uszkodzenia były tak rozległe, że nawet przy wcześniejszym rozpoznaniu nie byłoby realnej szansy na poprawę. Można było jedynie trochę spowolnić rozwój choroby, ale nie dało się jej ani zatrzymać, ani tym bardziej cofnąć. I to właśnie ta informacja po czasie nadała całej historii nowy kontekst.
Przez wiele tygodni po jego śmierci dominowała narracja o depresji, o ukrytym cierpieniu, o samotności i o pójściu na skróty wynikającym z bezradności. Kiedy jednak pojawiła się diagnoza, okazało się, że była to tylko część prawdy. Robin rzeczywiście miał depresję. Zmagał się z nią przez wiele lat, z różnym nasileniem, ale w ostatnim okresie życia do tego wszystkiego doszła jeszcze choroba neurologiczna, która nie tylko pogorszała jego funkcjonowanie poznawcze, ale też sama w sobie generowała objawy depresyjne, lękowe i psychotyczne. Innymi słowy, depresja była zarówno jego osobnym problemem, jak i jednym z objawów większego, nieodwracalnego procesu neurodegeneracyjnego. I to właśnie ten miks depresji i niezdiagnozowanej choroby neurologicznej sprawił, że Robin znalazł się w sytuacji praktycznie bez wyjścia. To była realna biologiczna destrukcja układu nerwowego. Jego żona, Susan Schneider, napisała później tekst, który odbił się naprawdę szerokim echem i którego to na nasze możemy tłumaczyć mniej więcej jak terrorysta wewnątrz umysłu mojego męża. Tytuł nie był wcale przesadzony, ponieważ ona faktycznie tak to postrzegała, jak ciągły, nieprzewidywalny atak, którego nie dało się zatrzymać. Opisywała, jak Robin próbował walczyć. Chodził na badania, szukał odpowiedzi, brał leki, no generalnie robił wszystko, co było w jego zasięgu, ale jednocześnie wiedział, że coś się w nim rozpada i nie potrafił zrozumieć dlaczego. A świadomość, że traci kontrolę nad sobą, była dla Robina czymś, czego według relacji bliskich bał się najbardziej. Dzisiaj, kiedy patrzymy na przypadek Robina Williamsa z perspektywy kilku lat, trudno nie zauważyć, że była to historia, która wyprzedziła swój czas. W 2014 roku mówiło się o depresji dużo mniej niż teraz. Zdrowie psychiczne nie było jeszcze takim tematem jak dziś. Nie było mody na transparentność, nie było edukacyjnych kampanii w mediach społecznościowych, ani też setek podcastów psychologicznych, które przystępnie tłumaczą pewne zjawiska. Robin umarł w świecie, który wciąż zakładał, że jeśli ktoś wygląda na szczęśliwego, to jest szczęśliwy. Przez lata nikt nie patrzył na niego od innej strony, a on sam nie dawał nigdy powodów do zmartwień. Dopiero jego śmierć pokazała, jak bardzo pozory potrafią mylić i jak często ci, którzy dają najwięcej innym, nie zostawiają już nic dla siebie. Jeśli nawet Robin Williams, który otoczony był najlepszymi lekarzami i miał dostęp do każdej możliwej terapii i finalnie nie został poprawnie zdiagnozowany, to co w takim razie z ludźmi, którzy nie mają żadnych zasobów? W tym sensie jego przypadek zwrócił uwagę nie tylko na depresję czy samobójstwo, ale też na całe spektrum chorób, które przez lata były albo ignorowane, albo źle rozumiane. A jeżeli film Wam się podobał, to standardowo przypominam o zostawieniu polubienia oraz subskrypcji. Trzymajcie się i do zobaczenia.